Wszystkie dziury w tunelu załatane, więc czas zająć się podłożem. Jeszcze tak wcześnie nie odpalałem glebogryzarki, ale obornika jest sporo i trzeba go wymieszać z glebą. Tutaj widać, że załączenie tak zwanego womu chwilę zajmuje. Nie zawsze da się go wbić za pierwszym razem. Ale jak już jest, to jedyneczka i ruszamy. Kury szybko zwęszyły okazję do dobicia białka. Kilka przejazdów i od razu wygląda to wszystko o wiele lepiej. Tuż przed wysadzeniem papryk ponowię ten zabieg. Były lekkie problemy z wyjazdem, ale bloczek betonowy załatwił sprawę. Teraz można posadzić jakieś nowalijki. Groszek na zielono, sałata lodowa, sałata majowa, rukola i rzodkiewka. Testowałem też nasiona sałaty zebranej w zeszłym roku. Jak widać, kiełkują ładnie pośród malutkiego pigwowca. Wsadziłem te wyciągnięte siewki, być może coś z tego będzie. A ten cudny dzień zakończył się kiełbaskami z ogniska. Do zbiorów jeszcze daleko, więc zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić kolejnego etapu.